Coś, co pojawia się na każdej maturze, ale bardzo trudno przewidzieć, jakiego typu będzie to zadanie, czyli planimetria. Proponuję takie zadanie. W trójkącie A B C pole jest równe, bardziej bym powiedziała, że pole można wyliczyć z takiej zależności. A B C do długości boku, wyznacz kosinus kąta leżącego naprzeciwko boku A. Wiecie, mnie się od razu to kojarzy. Wyznacz kosinus, yy, wiecie, stwierdzenie kosinusów, które swoją drogą bardzo lubię, często używam. Więc na bank yy, wyznacz kosinus to w ogóle mi się <laughs> od razu nasunęło twierdzenie kosinusów. Jest jeszcze mm, to pole. I tak, oprócz jakiegoś takiego tradycyjnego wzoru na pole, A razy H, wiecie, kojarzy mi się od razu też A razy B razy C przez cztery R yy, z promieniem. Tu nic nie ma o promieniu, ale powiedzmy tak Wam przypominam. A plus B plus C razy R przez dwa to jest wzór na pole trójkąta z wykorzystaniem promienia okręgu wpisanego, ale tu też nic nie będę korzystać. Natomiast wzór ważny to jest jedna druga bok razy bok razy sinus kąta między bokami. W tym wypadku u mnie akurat chcę używać kąta alfa, czyli jedna druga razy b razy c razy sinus kąta między bokami. Pamiętajcie, no tutaj mam sinus, u mnie jest oblicz kosinus. Od sinusa do kosinusa bardzo łatwo, choćby <laughs> jedynką trygonometryczną jakoś tam przejść spokojnie. No dobrze, od czego zacząć? Hmm. Może tak, zapiszę sobie twierdzenie kosinusów, czy to jest a kwadrat równa się b kwadrat plus c kwadrat odjąć dwa b c kosinus alfa. Mam. Teraz zapisuję ten wzór na pole, czyli mam tak a kwadrat minus b odjąć c kwadrat równa się i wykorzystam ten wzór konkretnie. Oczywiście, gdyby mi coś nie wyszło, szukam <laughs> jakiegoś innego wzoru. Wróć. Sinus. Czemu akurat ten wzór mi się podoba? Bo jest B C, a w twierdzeniu kosinusów też jest B C. E, tutaj, jak wykorzystam wzór skróconego mnożenia, <laughs> też będę mieć B C. To bardzo korzystne. No dobrze, rozpiszę ten wzór skróconego mnożenia. To będzie a kwadrat minus b kwadrat, tu będzie minus dwa b c z tym minusem to da dwa plus b c i będzie minus c kwadrat, tak, bo przez ten minus b c razy sinus alfa. No dobrze. Hmm. A kwadrat minus b kwadrat minus c kwadrat. Zobaczcie. To jakby twierdzenie kosinusów troszeczkę przekształcić, czyli zostawić tak. A kwadrat, teraz minus b kwadrat, minus c kwadrat, a po tej jednej stronie zostawić dwa b c razy kosinus alfa. I to wstawić zamiast tego. No to zobaczcie, będę mieć minus dwa b c razy cosinus alfa, to jest to, plus dwa b c równa się jedna druga b c razy sinus alfa. I co jest w tym pięknego, że wszędzie jest B C. Mogę spokojnie podzielić przez B C, bo C B C to długości boków nie mogą być równe zero. Teraz, żebym się nie pomyliła. Mam tu minus dwa kosinusy w takim razie. Plus dwa równa się jedna druga sinusa alfa. Zrobię, kochani, razy dwa. Będę mieć minus cztery kosinusy alfa plus cztery równa się sinus alfa. No i w sumie doszłam do jakiegoś równania trygonometrycznego. Moja propozycja jest taka. Skoro już mam, że sinus alfa równa się minus cztery kosinus plus cztery, w sumie to jeszcze napiszę, wiecie co, w ten, w tej postaci, o, jakoś tak lub bardziej mi to wygląda. Podstawię to do wzoru, który jest prawdziwy zawsze. Czyli jeśli mam, że sinus równa się tyle, to ja wstawię to do jedynki trygonometrycznej w miejsce sinusa. Wstawię właśnie to wyrażenie. Do kwadratu plus cosinus kwadrat alfa równa się jeden. Tu mam wzór skróconego mnożenia, czyli będzie szesnaście minus dwa a b, czyli będzie trzydzieści dwa cosinus alfa plus szesnaście cosinusów kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa równa się jeden. Mam. Dostanę siedemnaście cosinusów kwadrat alfa minus trzydzieści dwa cosinusów alfa. Jak przeniosę na tę stronę, będzie plus piętnaście. Nie wiem, jak wolicie. Ewidentnie jest to równanie trygonometryczne, które jest w postaci takiego równania kwadratowego. Jeśli wolicie, to mogę zapisać, że cosinus alfa to będzie t. T musi należeć od minus jeden do jeden, żeby takie podstawienie w ogóle miało sens. Później zastanowię się, co dalej. Natomiast na ten moment podstawiłam sobie w ten sposób. No dobrze. Czyli mam siedemnaście t kwadrat minus trzydzieści dwa t plus piętnaście równa się zero.
I teraz jeszcze ważna rzecz. Tutaj napisałam, że no kosinus należy od minus jeden do jeden. My mówimy o kosinusie kąta jakiegoś w trójkącie, więc e, to tak napisałam pro forma, no bo kosinus jest między minus jeden a jeden. To, co mi wyjdzie, będę ogarniać. Liczę deltę. trzydzieści dwa do kwadratu, czy minus trzydzieści dwa do kwadratu, to jest tysiąc dwadzieścia cztery. Eee, mam odjąć cztery razy siedemnaście razy piętnaście. I tak. cztery razy siedemnaście razy piętnaście to tysiąc dwadzieścia. Czyli będzie cztery. Pierwiastek z delty dwa. T jeden minus B minus pierwiastek z delty przez dwa a trzydzieści trzydziestych czwartych, piętnaście siedemnastych, T dwa, trzydzieści dwa plus dwa na trzydzieści cztery, dostaję jeden, czyli dostaję, że kosinus alfa albo równa się piętnaście siedemnastych lub kosinus alfa równa się jeden. Teraz muszę zweryfikować te dwie odpowiedzi. Kosinus równa się piętnaście siedemnastych. No tutaj doczepić się nie mogę. Kosinus jest dodatni, czyli jest to kąt ostry, nawet tak jak na moim rysunku. Jeśli kosinus równa się jeden, kosinus równa się jeden dla zera. Eee, to jest sprzeczne, bo alfa należy od zera, tak, nie może być równe zero, bo mówimy o kącie w trójkącie, więc nie może być kąt zerowy, od zera do, no, do, do pi, do stu osiemdziesięciu, też otwarte, nie może być kąt równy sto osiemdziesiąt. Natomiast kosinus równa się jeden dla zera, a potem dopiero dla dwóch pi, więc tutaj dostajemy sprzeczne. Odpowiedź w takim razie kosinus równa się piętnaście siedemnastych i mam. No dobrze, to tak, jakbym miała powiedzieć, to yy, ponieważ w zadaniu było podane pole, to szukałam wzoru na pole, który byłby dobry. Yy, pytanie było twierdzenie, było kosinus, więc przyznam, że to twierdzenie kosinusu narzucało mi się samo. Yy, nie próbowałam z twierdzeniem sinusów, natomiast jedną rzecz chcę skomentować, już Wam mówię, którą. Yy, kiedy doszłam do tej zależności z sinusem, wstawiłam to do jedynki trygonometrycznej. Niektórzy tego typu równości obustronnie podnoszą do kwadratu.
Pamiętajcie, podnosząc jakąś równość do kwadratu, może się zdarzyć, że dostaniecie rozwiązań zbyt dużo i trzeba na końcu zrobić sprawdzenie, czy to rozwiązanie jest poprawne. Co mam na myśli? Mam na myśli, słuchajcie, że czasami, no, jak mam <laughs> równość i podniesiemy ją do kwadratu, to wiadomo, że równość pozostaje równością. Ale to, wyobraźcie sobie, że to nie jest prawdą, ale jak podniesiemy do kwadratu, to prawdą już będzie. Więc uwaga, podnosząc obustronnie równanie do kwadratu, na końcu, jak mamy rozwiązanie, koniecznie musimy sprawdzić każde rozwiązanie, które nam wyjdzie, czy jest to prawda, bo bywa, że tutaj jest prawda, ale wcześniej może być coś fałszywego. Ja zaproponowałam postawienie do jedynki trygonometrycznej.